Dzień dobry. Dziś porozmawiamy sobie o definicji świadczenia usług w VAT-ie, czyli w podatku od towarów i usług. Definicji, która może nie tyle, że jest skomplikowana, ale na pewno ma charakter nieoczywisty. Zanim jednak przejdziemy do samej definicji świadczenia usług w VAT-ie, przypomnijmy sobie na początku, co podlega opodatkowaniu podatkiem od towarów i usług. Otóż przedmiotem opodatkowania VAT-em jest dokonanie czynności opodatkowanej VAT-em. Konkretnie w polskiej ustawie te czynności zostały nam wymienione w artykule 5. Ten artykuł w czystej teorii ma charakter zamknięty. Słowem, dokonałem jednej czynności z tego artykułu, płacę VAT, tak? I oczywiście tam jestem podatnikiem i tego rodzaju bajery. Przy czym ten katalog ma charakter zamknięty tylko w teorii. W praktyce trudno byłoby znaleźć jakąś czynność, która mogłaby się w nim de facto nie mieścić. Dlaczego? Wszystkiemu winna jest właśnie definicja świadczenia usług, którą w polskiej ustawie znajdziemy w artykule 8. Zgodnie z tą definicją, przez świadczenie usług na gruncie podatku od towarów i usług będziemy traktowali każde świadczenie, które nie jest dostawą towarów. Nasz ustawodawca dzieli więc świat na dwie kategorie: na dostawy towarów i świadczenie usług. Dostawą towarów, zgodnie z artykułem 7 ustawy, będziemy nazywali przeniesienie prawa do rozporządzania towarem czy jakimś przedmiotem, rzeczą namacalną, materialną, jak właściciel. Wszystko inne będzie traktowane jako świadczenie usług. Cóż zatem będziemy uważali właśnie za to świadczenie usług? Po pierwsze, będzie to to, co pojawia nam się w głowie, gdy myślimy o świadczeniu usług, tak? Czyli ja zobowiązuję się zrobić dla was coś. Tak, ja zobowiązuję się do wykonania jakiejś usługi, jakichś prac, jakichś robót, jakiejś czynności. Tak? Klasyczne myślenie o świadczeniu usług, które pojawia nam się w głowie, kiedy o tym po prostu myślimy. Po drugie, skoro świadczeniem usług będzie wszystko to, co nie jest dostawą towarów, a dostawy towarów mogą dotyczyć tylko rzeczy, przedmiotów o charakterze materialnym, tam niektórych postaci energii, to świadczeniem usług będzie również dla przykładu sprzedaż wartości niematerialnych i prawnych. Jeżeli dokonam sprzedaży czegoś, czego nie jestem w stanie dotknąć, to też będzie świadczenie usług. Dla przykładu sprzedaż oprogramowania może być traktowana jako świadczenie usług na gruncie VAT-u, no bo oprogramowania dotknąć byłoby stosunkowo trudno. Kolejna rzecz. Świadczeniem usług na gruncie VAT-u będzie również nic nie robienie. Za świadczenie usług będziemy bowiem uważali również Zobowiązanie się do nierobienia niczego, czyli zobowiązanie się do powstrzymania się do działania, albo, patrząc na to z prawa rzymskiego, rzymskie pati, czyli znoszenie czegoś, czasami albo zazwyczaj z godnością, ale to akurat nie ma tutaj żadnego znaczenia dla uznania tego za świadczenie usług. Tak? Czyli świadczeniem usług w VAT-ie będzie również zobowiązanie się do nic nie robienia albo zobowiązanie się do znoszenia czegoś. Jeżeli nasz sąsiad zapłaci nam 100 zł za to, żebyśmy znosili to, że on uczy dzieci piętro wyżej w naszym bloku grać na tubie o godzinie 21, a my przyjmiemy na siebie takie zobowiązanie do znoszenia tego jazgotu piętro wyżej w ramach naszej działalności gospodarczej, formalnie wyświadczymy usługę znoszenia, jak dzieci grają nam piętro wyżej na tubie w późnych godzinach wieczornych. Spoglądając więc na definicję świadczenia usług, możemy powiedzieć, że sprowadza się to do trzech kategorii. Po pierwsze, do tego, co potocznie nazywamy świadczeniem usług, wykonania jakichś robót, jakichś prac, dokonania jakichś czynności w tym zakresie. Po drugie, będziemy mówili o świadczeniu usług, kiedy będziemy przenosić prawa do wartości niematerialnych i prawnych. No bo jeżeli sprzedajemy coś, czego nie jesteśmy w stanie dotknąć, co nie ma wymiaru materialnego, nie jest to dostawa towarów, więc musi być świadczeniem usług. I po trzecie, można powiedzieć, że będzie to zobowiązanie do powstrzymania się do działania albo do znoszenia działania innych. Wreszcie czwarta kategoria, mniej istotna, będziemy traktowali również za świadczenie usług wykonanie czegoś w związku z nakazem władzy publicznej, na przykład wykonaniu orzeczenia sądu lub jakiejś decyzji organu. Katalog ten oczywiście może być zdecydowanie szerszy, bo przypominam, definicja ma charakter negatywny i świadczeniem usług jest wszystko, co nie jest dostawą towarów, czyli przeniesieniem prawa do rozporządzania towarem jak właściciel. Formalnie opodatkowaniu VAT-em będzie podlegało tylko odpłatne świadczenie usług. Ale i tu czeka na nas pewna pułapka. Zgodnie bowiem z artykułem 8 ust. 2 czasami odpłatnym świadczeniem usług będzie również nieodpłatne świadczenie usług. A konkretnie ustawa przewiduje, że będziemy traktowali jako odpłatne świadczenie usług również przekazanie towarów należących do przedsiębiorstwa do używania albo na cele inne niż związane z działalnością gospodarczą, w szczególności na cele osobiste podatnika, pracowników, wspólników, etc. i jakichś tam różnych innych podmiotów powiązanych z podatnikiem. Czyli jeżeli pozwolę mój majątek firmowy, tak wiem, że firma to oznaczenie przedsiębiorcy, wykorzystać do celów osobistych niezwiązanych z działalnością gospodarczą, czy to swoich, czy jakichś podmiotów, które wykazują ze mną pewien związek, i jeżeli przysługiwało mi prawo do odliczenia podatku od towarów i usług od nabycia tych towarów, muszę to potraktować jako odpłatne świadczenie usług i opodatkować. Po drugie, Będziemy również traktowali jako odpłatne świadczenie usług nieodpłatne usługi, które znowu ja wykonam na rzecz albo z siebie, czy na swoje cele osobiste, albo na cele osobiste moich pracowników, w tym byłych pracowników, wspólników i tak dalej, i tak dalej, czyli podmiotów ze mną powiązanych. I wreszcie warto, żebyśmy powiedzieli sobie jeszcze odrobinę o artykule 8 ustęp 2a, który reguluje sytuację, w którym ja nabywam jakąś usługę w swoim imieniu, ale na rzecz osoby trzeciej. Zgodnie z tym przepisem, jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, czyli ja będę nabywcą pewnej usługi, ale którą w praktyce kupiłem dla kogoś innego, tak? Czyli ja oficjalnie widnieję jako nabywca, ale usługa będzie świadczona na rzecz innego podmiotu, traktuje się, że ja tę usługę nabyłem, a następnie sam na rzecz tej osoby trzeciej wykonałem. Czyli dla przykładu, gdybym nabył na rzecz mojego pracownika jakąś usługę, niech to będzie pakiet medyczny, możliwość skorzystania z siłowni czy z innych atrakcji, gdzie ja występuję jako nabywca, ale beneficjentem tej usługi będzie mój pracownik, to przecież on pójdzie do lekarza, to w tym zakresie przyjmujemy, że na gruncie VAT-u ja tę usługę nabyłem, a następnie taką samą usługę wyświadczyłem na rzecz tego mojego pracownika czy kogokolwiek innego w tym zakresie, na rzecz jakiejkolwiek osoby trzeciej. I wydaje mi się, że na dziś o tym specyficznym świadczeniu usług, które w zasadzie może być wszystkim i niczym, byleby nie było dostawą towarów, to tyle. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia przy kolejnej okazji. Na razie.